Od przyszłego roku podrożeje to, bez czego trudno wyobrazić sobie życie – woda. Jej cena oraz odprowadzenia ścieków wzrośnie w stosunku do roku bieżącego o blisko 6%. Projekt złożony przez prezesa Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji zaaprobowali radni.
Taryfa w każdym mieście, nie tylko w Ełku, jest ważna jeden rok. Po upływie jednego roku musimy sprawdzać koszty i przychody w firmie. Jeżeli nie pokrywają przychody kosztów, wówczas musi być korekta taryfy.
Od nowego roku za metr sześcienny wody zapłacimy o 6 groszy więcej, czyli 2 zł i 72 grosze. Za odprowadzenie ścieków o 32 grosze więcej, czyli 4 zł i 73 grosze. W sumie 7 zł i 45 groszy. Podwyżka za odbiór ścieków jest większa z racji amortyzacji urządzeń w pwik. Średnio podwyżka spowoduje zwiększenie wydatków na jednego mieszkańca o złoty 44. Będzie to dotyczyło tysięcy gospodarstw domowych.
Jest to rząd 56 tysięcy i około 12 tysięcy mieszkańców okolicznych wiosek w dwóch gminach, gminy Ełk i gminy Prostki.
Od 2 lat obserwuje się oszczędności w zużyciu wody. Odbiorcy nie tyle doceniają życiodajny płyn, co zwracają uwagę na kasę w swoich portfelach.
Średnio statystycznie na jednego mieszkańca Ełku zużycie wody wynosi 3 metry sześcienne na miesiąc. To jest taki standard w tej chwili ogólnokrajowy.
Od nowego roku zmiany zajdą także w innej spółce miejskiej, chociaż tym razem mieszkańcy nie odczują ich finansowo. Chodzi o Miejski Zakład Komunikacji i rozszerzenie zakresu jego usług na ościenną gminę Stare Juchy.
Będą to kursy pomiędzy Woszczelami a Starymi Juchami i no, to się zmieni. Natomiast jak będzie wyglądał plan jazdy, rozkład jazdy, no to zadecyduje oczywiście MZK.
Radni musieli w tej kwestii podejmować dwie uchwały o współpracy gmin oraz zatwierdzić regulamin przewozów i cen biletów na nowym terenie. Na trasie Ełk-Stare Juchy bilet będzie kosztował 5 zł, zaś na terenie gminy Stare Juchy 2,50.